Róża, którą posadziliście jesienią, była naturalnie przycięta w szkółce. Co spowodowała zima? Oczywiście mamy uszkodzenia mrozowe, czyli najzwyczajniej w świecie mamy ciemne pędy, widocznie przemarznięte. I takich pędów musimy się pozbyć, więc wycinamy je do tego momentu, gdzie już pojawiają się zielone. Wszystko cieńsze od ołówka będzie miało dużo liści, mniej kwiatów, a nam zależy takiej róży na kwiatach, więc możemy śmiało przyciąć je dosyć nisko. Pamiętajcie też o terminie cięcia takiej róży. Forsycja, jak już kwitnie na żółto, to jest bardzo fajny moment, kiedy możecie już w ogóle wziąć sekator w dłoń, ostry sekator i mocno przycinać różę. Książkowo jest to na 2 do 6 oczek, ale ta róża jest prawidłowo posadzona, czyli głębiej na 5 cm i miejsce okulizacji tej róży jest pod ziemią, czyli zabezpieczone jest zimowo, więc możecie tak naprawdę nie patrzeć na oczka, tylko przycinać je dosyć, dosyć nisko. Róża kwitnie na tegorocznych pędach, więc cięcie tak naprawdę determinuje jej kwitnienie. Jeżeli tak przytniecie różę, nie przerażajcie się tym, że zostały 2-3 pędy, bo tak ma właśnie być i taki krzew będzie pięknie zbudowany nie tylko masą zieleni, ale pięknych, pięknych kwiatów.